Baśń z Hiszpanii, The Story from Spain, o Tomku Nieuku, poszukiwaczu skarbów. The Story of Numbskull Tom, the Treasure Hunter. Pewnie nie chcecie wiedzieć, w jaki sposób Tomek Nieuk skończył jako pirat. You probably don't want to know how Numbskull Tom ended up being a pirate. Nienawidził chodzić do szkoły. He hated going to school. Nie cierpiał się uczyć, ani odrabiać zadań domowych. Having to study and do homework. Pewnego dnia, kiedy Klejobrody, słynny kapitan piratów, przybył do miasteczka w poszukiwaniu młodych żeglarzy, którzy chcieli być piratami. One day, when Gluebeard, the famous pirate captain, came to town in search of young sailors who wanted to be pirates, Tomek upewnił się, żeby być pierwszy w kolejce. Tom made sure he was first in line. Na statku Klejobrodego, on Gluebeard's ship, każda minuta była spędzona na poszukiwaniu skarbów. Every minute of every day was spent looking for treasure. I jeżeli kogokolwiek odnaleziono na czytaniu albo przyłapano go na uczeniu się, and if anyone was found reading or studying, natychmiast go zamykano w izbie pełnej głodnych szczurów. They were locked in a room full of hungry rats. Kiedy Tomek zaczął swoje życie jako łowca skarbów u piratów, and so Tom began his life as a treasure hunting pirate, nie było mu wcale łatwo. It wasn't an easy one.
Trzeba było ciężko pracować. They had to work hard. Czyścić, dbać o statek, cleaning and taking care of the ship. A mapy, które znajdywał, nigdy nie prowadziły do wielkich skarbów. And the maps that they found never led to big treasures. A potem, jak ta załoga podzieliła się tym skarbem, and after they had shared out the treasure, ledwo starczało na jedzenie i ubranie. They had barely enough to buy food and clothes. A więc oni stawali się coraz biedniejsi, zamiast być bogaci. So they were a lot poorer than they were rich. Jednakże Klejobrody zawsze ich pocieszał. However, Gluebeard always cheered them up obietnicami wielkich, wspaniałych skarbów, with promises of great treasures i piosenkami, które miały im przypominać, jak to nie trzeba się uczyć ani czytać czegokolwiek na tym statku. And with songs that reminded them of how there was no need to study or read on the ship. Pewnego dnia jednak, one day, however, ktoś ze statku ukradł tę troszeczkę jedzenia, która została Tomkowi. Someone on the ship stole what little food Tom had left. I 2 dni później, and 2 days later, Tomek zrobił się taki głodny, he got so hungry, że wszedł do tego pokoju pełnego szczurów, żeby znaleźć sobie jednego i go zjeść. That he went to the room full of rats to find one and eat it. Nikt wcześniej nie odważył się tam pójść. No one dared to go there. Więc Tomek zrobił to w nocy i potajemnie. And Tom did so at night and secretly.
Jednakże kiedy wszedł do środka, but when he entered, nie znalazł tam ani jednego szczura. He couldn't find a single rat. Mimo że owszem, znalazł sekretny pokój, although he did find a secret room, był on czyściutki i uporządkowany. One that was clean, tidy i pełen książek. And full of books. Nagle usłyszał nadchodzące głosy, więc się schował, żeby posłuchać. Suddenly he heard voices approaching and he hid away to listen. Kiedy opuścił tajemniczy pokój, when he left the secret room, Tomek był wściekły. Tom was furious. A więc Klejobrody i jego bosman cały czas wszystkich okłamywali. Gluebeard and his boatswain were lying. Oni nieustannie się uczyli i czytali o niesamowitych starożytnych skarbach. They were studying and reading about amazing ancient treasures. Ale wychodzili na poszukiwanie tych skarbów w tajemnicy. But they went looking for them in secret. I zatrzymywali wszystko dla siebie. And kept everything for themselves. Z załogą dzielili się tylko śmiesznie niewielką ilością skarbów z tych, które ukrywali. For the crew they only left ridiculous little treasures that they themselves hid from time to time. Jednakże nie to najbardziej zdenerwowało Tomka. However, this wasn't what annoyed Tom the most. To, co naprawdę go rozwścieczyło, what truly made him angry, było usłyszenie, jak Klejobrody naśmiewał się ze swojej załogi, mówiąc, że ona jest taka głupia.
What truly made him angry was hearing Gluebeard laugh at how stupid the crew were. Jak się naśmiewał z tego, jak łatwo było ich przechytrzyć. How easy it was to trick them. Jak byli głupiutcy, naiwni i biedni. I tacy zawsze pozostaną. And how foolish and poor they would always be. Tacy zawsze pozostaną dlatego, że porzucili naukę po to, żeby uciec z piratem. After leaving their studies behind to run off with a pirate. Wstrząśnięty tym odkryciem, stung by this discovery, od tamtego dnia, from that day onwards, Tom wyczekiwał każdej nocy, aż wszyscy poszli spać, po to, żeby pójść do pokoju szczurów. Tom waited every night until everyone was asleep to visit the rat room, gdzie spędzał cały swój czas, ucząc się z różnego rodzaju książek, where he spent his time studying all sorts of books. Wkrótce odkrył, he soon found, że uczenie się o tak wielu rzeczach przynosiło mu lepsze pomysły. That learning about so many things gave him better ideas. I że od tamtej pory robił wszystko lepiej i szybciej. He found ways of doing almost everything better and quicker. Mimo że cały czas udawał, że jest kolejnym głupim żeglarzem. Though he still pretended to be just another dumb sailor. Minęło kilka lat. After a few years, Tomek zdał sobie sprawę, że byłby w stanie sam odnaleźć jakiś ukryty skarb. He realized that he was capable of finding out where the treasure was hidden. I nawet zrobiłby to szybciej niż Klejobrody, even before Gluebeard.
Postanowił opuścić statek piracki. And he decided to abandon the pirate ship. Zaledwie tydzień później, just a week later, wydarzyło się coś niewyobrażalnego. The unthinkable happened. Po raz pierwszy kiedykolwiek, for the first time ever, ktoś wyprzedził Klejobrodego i odkrył skarb przed nim. Somebody beat Gluebeard to the treasure. Kiedy przyjechał, skarbu już nie było. By the time he arrived, it was all gone. A w miejscu skarbu znalazł tylko pustą czaszkę z prześmiewczym uśmiechem. He found only a hollow skull with a mocking smile, posadowioną na wielkim stosie książek. Perched on a large pile of books. Ta czaszka na stosie książek wkrótce stała się osobistym godłem Tomka Nieuka. This soon became Numbskull's Tom's personal crest, który to Tomek użył pieniędzy, które zarobił ze skarbu. He used the money he earned from the treasure, żeby kupić swoją własną łódź. To buy his own boat. I żeby znaleźć swoją własną załogę. And find his own crew. Ale w przeciwieństwie do Klejobrodego, unlike Gluebeard, zatrudniał tylko tych, którzy się uczyli. He only hired people who studied. I zamiast ich przechytrzać, and instead of tricking them, zachęcał ich do wychodzenia na poszukiwania skarbów razem z nim. He encouraged them to search for treasures with him. I dzielił się z nimi tym, co znalazł. And he shared with them what was found.
Wraz z tyloma mądrymi ludźmi, with so many clever people, on odnajdywał nowe skarby dużo szybciej. They found new treasures much faster. Za każdym razem, kiedy pojawiał się nikczemny Klejobrody, every time the evil Gluebeard turned up, zamiast nowego skarbu, instead of a new treasure, wszystko, co znajdował, to szczerzące się czaszki. All he found were mocking skulls. I ani jego chwytliwe piosenki, neither his catchy songs, ani najdziksze obietnice, nor his wildest promises, nie powstrzymały wszystkich jego żeglarzy od opuszczenia go. Could prevent all his sailors from abandoning him. Każdy chciał się uczyć, to carry on their studies i znaleźć miejsce jako mądry pirat, and seek a place as a wise pirate. Na statku, słynnym statku Tomka Nieuka. On Numbskull Tom's famous ship. Bye!